Panie i panowie, nie wiem czy wiecie, jest takie piękne miejsce na świecie. Przez Kazimierza Wielkiego rzeszowskim dany, dziś miejscem spokojnym i bezpiecznym zwany.
Nasze miasto Rzeszów? Stolica innowacji, aktualnie pełne inżynierskich wariacji. Dziś chwalić się może szybkim rozwojem. Okrągła kładka jest nowym przebojem.
Rzeszowski rynek swym wdziękiem ujmuje, każdego gościa serdecznie przyjmuje. Słynna dalece trzeciego maja ulica magiczną atmosferą przechodniów zachwyca.
Jest też pomnik, oryginał, co uwagę zwraca. Każdy jego nazwę dwuznacznie sobie skraca. Do słowa wielka, bo z dwóch części zespolony, jest jako żeński organ dziwnie kojarzony.
Politechnika Rzeszowska we wschodniej krainie z wysokiego poziomu nauczania słynie.
Na podkarpackiej ziemi prezentuje się dumnie, przybywają tu głodni wiedzy, ochoczy i tłumnie.
Na sześciu wydziałach studentów tysiące, umysłu przygody z nauką pragnący.
Ożywia nowoczesnością ugoru i ścierniska Wydział Budownictwa i Inżynierii Środowiska.
Jest wydział, co budową maszyn się zajmuje. W S K po tym kierunku absolwentów potrzebuje.
Adeptów lotnictwa w Jasionce się szkoli, pilotaż zdobyć doświadczenie pozwoli.
Pod okiem starszych, wybitnych pilotów zrozumiesz bezbłędnie działanie samolotów.
Chemia nowych rozwiązań wciąż szuka. Tu horyzonty umysłu poszerza nauka.
Matematyka jest alfabetem, którym Stwórca opisał świat, więc jak z granicą pochodną i całką nie być za pan brat.
Teoria Einsteina w życie wdraża fizyka. Zasady tej nauki student w przyrodzie spotyka.
Informatyka programowaniem się zajmuje. Na nowoczesną technologię wydział ten poluje. Elektronika łącznością się trudzi. Studencki zapał nigdy się nie studzi.
Wydział Zarządzania wie, jak firmę kontrolować. Uczy, jak rządy dyrektorskie sprawować. Logistyka kształci wybitnych inżynierów. Bezpieczeństwo szykuje do służby oficerów.
Student sesji trudzi się jak pszczoła, nowym wyzwaniom ciągle stawia czoła. A kto piątkami wykazać się zdoła, dostanie w nagrodę stypendium rektora.
Koła naukowe ponad wszelką wątpliwość dadzą Ci, studencie, rozwoju możliwość swych zainteresowań i umiejętności. Przyniosą Ci tym samym mnóstwo radości.
Żak z Politechniki wie, jak ważna nauka, jednak dla równowagi, dla siebie wciąż szuka.
Złotego środka Arystotelesa wzorem i z kumplami w kuli imprezuje wieczorem.
Tutaj w dzień i w nocy kwitnie studenckie życie. Miasto Rzeszów dostarcza atrakcji obficie.
Wiernym kibicom dyscyplin sportowych miasto dostarcza wrażeń odlotowych.
Asseco Resovia, siatkarska drużyna we wszystkich rankingach wysoko się trzyma.
Określani w Rzeszowie mianem pasiaki, są to naprawdę przystojne chłopaki.
Reprezentować uczelnię zawsze gotowy nasz Akademicki Związek Sportowy.
Odbyj wieczorny jogging nad Wisłokiem. Oddaj się atmosferze ulicy przed zmrokiem, która czarując blaskiem lamp wysokich Spacerom dodaje przeżyć głębokich.
Zespół pieśni i tańca jest P Z U ozdobą, Połoniny tak zwie się i swoją osobą uświetnia w Rzeszowie wszelkie uroczystości, zyskując sympatię każdej publiczności.
W Filharmonii Podkarpackiej sławna orkiestra kreuje swą melodię pod okiem maestra.
Nasz akademicki chór pracowity dorównuje swym geniuszom w sposób znakomity.
Politechnika się szczyci tradycją jedyną. Sam się zastanawiam nad jej praprzyczyną.
Mieszkańcy D S-ów na sesji przywitanie robią sobie huczne o północy sprzątanie.
Z okien różne sprzęty szturmem wylatują, a portierzy bałaganiących sumiennie spisują.
W maju obowiązkowo, drogi studencie, przyjdź na juwenalia. Tam zabawniej niż w parlamencie.
Rzeszowski rynek żacy tłumnie odwiedzają. Niezwykle się na tę okazję przebierają. W korowodzie każdy ma procentowy przydział. Takiego pochodu Rzeszów jeszcze nie widział.
Zgodnie ze zwyczajem hucznego świętowania nie może zabraknąć wielkiego grillowania. Odbywają się też liczne zawody sportowe. Tak to trwa coroczne szaleństwo majowe.
Zacną uroczystość wielkie gwiazdy uświetniają, muzykę wszelkich stylów wyśmienicie grają. Nasza rzeszowska widownia nieoceniona, bawi się przednio szalenie zadowolona.
Samorząd studencki juwenalia szykuje, interesy studentów też reprezentuje. Obowiązki swoje wypełnia rzetelnie, cieszy się szacunkiem na uczelni niezmiennie.
Politechnika da Ci nowe możliwości, zlikwiduje większość Twoich słabości.
W waszej uczelni dyplom uznany da Ci na rynku szansę na zmiany.
Twojego statusu, zwiększenia pozycji, tak już od dawna jest w naszej tradycji.